Siemaneczko, ziomeczki. Witam w nowej serii na kanale. Je-, jest ona nazwana Minecraft na blokach. Taka normalna nazwa. Zdążyłem już tutaj wykopać i zebrać e, jedzenie i drewno. Zrobić sobie e, drewniany kilof. W tym momencie zrobiłem e, kamienny. E, wstęp pierwszy mi trochę nie, wysz-, nie wyszedł. Myślałem sobie, że jeszcze nie wszystko stracone, nie muszę robić nowego świata po raz trzeci. Znaczy po raz drugi, co ja gadam. Tylko em, zacząć od nowa mówić. Więc yy, seria Minecraft na blokach będzie trwała yy, yy, przez dziesięć minut. Jeden odcinek. Jeden odcinek równa się dziesięć minut. Odcinków będzie dziesięć. Więc będzie sto minut tej serii. sto minut. Czyli gdzieś z godzinkę i czterdzieści minut. No nie tak dużo. Nie robię odcinków po dwadzieścia trzydzieści minut, bo to nie ma sensu moim zdaniem. Dobrze, yy, czas zrobić sobie jakieś mieszkanko w skale. Tylko po to, by schować się tam na noc i być bezpiecznym przez resztę nocy, dopóki nie znajdę owiec. Dobra, nieważne. Owce znalazłem. Nie, proszę, ja nie chcę, żeby ten blok tutaj był. Proszę, niech on się kończy. Nie, no nie, jeszcze na, na podłodze się zaczyna. Dioryt to jest najbrzydszy blok na świecie, moim zdaniem, w tej grze. Więc moją e, chatkę zrobię w tym oto miejscu. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj tego bloku. Nie, nie ma, nie ma, to dobrze. To, to mnie cieszy. Raduję się teraz. Serio. Bo ten blok jest taki, że nie chcę o nim nawet mówić. To jest taki blok zły dla mnie. Dobra. Przejdźmy do rzeczy. Cel tej serii to zdobycie yy, diamentów oczywiście, ale nie tylko. Zrobienie diamentowej zbroi oraz narzędzi diamentowych. To jest mój cel.
na tegoroczną serię. Może nawet y, tego, y, to no, w tym miesiącu ta seria będzie. No, na pewno się... Nie no, y, ta, ta seria nie będzie długo trwać. Jak dziesięć odcinków tylko po dziesięć minut. Naprawdę nie będzie ona y, długo trwać. Y, ale nie będzie to tylko jedna seria. Może będą dwie, może trzy. Może Minecraft y, na blokach będzie kontynuowany w innej odsłonie, w innym sposobie nagrywania, kto wie. Najpierw na ten sposób bym musiał wpaść w jakiś sposób. Dobrze. E, Zróbmy sobie... Nie, najpierw to muszę zdobyć, wy, wyrąbać więcej drewna rączką. Bo w jaki mam sposób zrobić beczkę? No w jaki? Nie zrobię beczki. Musiałbym wykopać więcej drewna. Bo drewno jest... Wydaje mi się, że jest ono najważniejsze, ale nie jestem pewny. Może ktoś pomóc, jak, jak wie. Czekaj, jak szalona! I... Dobra, wiesz, przecież już wiesz, że nie przeżyjesz tego starcia ze mną. Dobrze. Dziękuję za mięsko. Na pewno nie pójdzie na marne, tego to ci obiecuję, pani krówko. Dobrze. Zróbmy piecyk. Mała ta klitka będzie, będzie powiększany. Zróbmy najpierw więcej desek. Zróbmy yy, beczułkę. Stawmy ją. O, wkop, wkopmy ją w yy, stone'a. Schowajmy niepotrzebne mi rzeczy na ten moment. Przetopmy jedzenie. Jak? Co ja gadam? Nie przetopmy, tylko przepalmy. Przecież to nie jest żadna ruda. Co ja gadam w ogóle? Ale się striggerowałem. Nie wiem, co, nie wiem, nie wiem, co jest ze mną nie tak, że ja mówię yy, przetopmy na jedzenie. Nie, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ale dobrze. Na pewno tej nocy yy, nie umrę, ponieważ mam łóżko i mogę je w każdym, w każdym momencie yy, zbudować. Craftować miałem na myśli.
Ja teraz, y, mój cel to szukanie żelaza, niekoniecznie węgla, bo mam już go dużo. Pół staka chyba, nie? Ponad. Y, czy na tych górach może będzie jakiś iron? Żelazo? Proszę. Może, halo. Sam węgiel. Nie jest zabawne. W ogóle już próbowałem kilka odcinków zrobić. No, próbowałem, ale nie wyszło. Po prostu były za nudne. A to były challenge, nie taka seria, nie Minecraft na blokach. Tylko challenge, ale challenge mi nie wyszły, więc powiedziałem: dobra, mam gdzieś te challenge, przecież to jest niepotrzebne i nudne. Eee, dobrze. Zjedzmy sobie e, upieczone jedzenie owcy. Jakie jedzenie owcy? Mięso! O czym ja w ogóle gadam? Jak jedzmy jedzenie owcy? Przecież to nie ma sensu. Dobra, robię łóżko. Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Jak mogłem się... Jak, jak, jak? Mogłem się pomylić w tworzeniu łóżka. O, akurat noc zapada? Tak. E, zróbmy e, drzwi. Mi się... Ej. Ale... Ja, ja, ja... Ja już robię... Pa... Pana to. Teraz są. Wcześniej ich nie było. Postawmy to, żeby był taki przedsionek. Postawmy to dalej. Ile od, trwa już ten odcinek? osiem minut. Dobra. Postawmy drzwi tutaj. Yy, co jeszcze może? A pochodnie. Pochodnie mi się bardzo przydadzą. Więc wydam na niego trochę węgla. Oświetlmy chatę. Oświetlmy e, na zewnątrz wokół mojego domu. Żeby nie przyszedł tutaj żaden zbójnik z maczetą. Albo potwór. Jak kto woli. Dobrze, dobrze, dobrze. E, zacznijmy od robienia narzędzi, które mi się na pewno przydadzą. A w sumie... Nie, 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 czekaj. No to mi się na pewno przyda, ale muszę mieć kilof nowy. Zachara, bo już jest noc, a jak pójdę po drewno w nocy? Dobra, pójdę sobie spać. Spać. Czy ja na serio powiedziałem spać?
Jak tak, to sorki. Nie miałem na myśli powiedzieć yy, szpać, tylko spać. E, dobra. Lećmy po drewienko. Nie marnujmy czasu na jakieś głupoty. Oczywiście trzeba chodzić z mieczem przy łapie, bo coś się może w każdej mom- w każdym momencie stać. O. Dzień dobry. Nie chciałbym tu pana spotkać. Mam nadzieję, że oddasz swój proch, który przyda mi się. O, dziękuję. Dziękuję bardzo. Ja poproszę o moje drewienko. O, sadzonka też się w sumie może przydać. Bo y, zasadzę sobie y, lasek mały koło chaty. To nie jest w sumie chata, tylko klitka w skale. Więc posadźmy drzewka. Takie dwa na przykład tutaj. Oraz zakończmy ten odcinek. Więc był z wami Miko. Opowiadał przez dziesięć minut, co tutaj będę robił przez y, ostatnią godzinę i dwadzieścia minut na tym kanale. Y, no i taki jest mój progres z dzisiejszego odcinka dziesięciominutowego. Siemaneczko, ziomeczki.